Jednym z elementów wyposażenia X-Type'a, na którym bardzo mi zależało, kiedy szukałem kolejnego samochodu, było ogrzewanie przedniej szyby. Bardzo się na nie cieszyłem, gdy przyszły pierwsze śniegi. Cieszyłem się nim przez 2 dni, bo po 2 dniach lewa strona szyby przestała grzać, co widać dobrze na załączonym obrazku. No i teraz trzeba będzie jakoś to naprawić. Oczywiście bezpieczniki już sprawdziłem, zaraz pokażę Wam, które to są bezpieczniki w modelu 2003-2009. No i bezpieczniki są dobre, ale mimo to lewa strona szyby dalej nie działa. Zapewne problem jest gdzieś we wtyczce, która znajduje się po zewnętrznej stronie podszybia, czyli pod plastikową maskownicą, z której wystają wycieraczki przedniej szyby. No i akurat pech chciał, że musiało trafić na lewą stronę szyby, która raczej mi jest bardziej potrzebna niż prawa. Auto postało sobie kilka godzin w ciepłym garażu i teraz mogę zacząć działać, jak chodzi o naprawę ogrzewania lewej strony przedniej szyby. I teraz tak, jak chodzi o bezpieczniki, które sprawdziłem już wcześniej i wiem, że są dobre, to to są bezpieczniki na pozycji 14 i 15. One odpowiadają za ogrzewanie przedniej szyby w modelach od 2000, zdaje się, 4. Wcześniej te numery były inne, to chyba było 12, 13. Teraz po 2004 roku jest 15, 14 i 15. Te bezpieczniki są dobre, zresztą i tak je podmieniłem, to nic nie dało. I tu jest jeszcze przekaźnik, który steruje ogrzewaniem przedniej szyby i wydaje mi się, że to jest ten przekaźnik. Tak czy inaczej patrzyłem na schematy elektryczne i wydaje się, że on nie ma wpływu na sterowanie lewej i prawej strony szyby. To znaczy, gdyby on był wadliwy, to tak samo by nie działała lewa, jak i prawa strona szyby, a prawa strona u mnie działa, więc to nie bezpieczniki są przyczyną. Co w takim razie trzeba sprawdzić w następnej kolejności? No, najprawdopodobniej trzeba dostać się pod podszybie, czyli trzeba te klipsy, które mamy tutaj, usunąć. Ich jest 4 sztuki, 5 sztuk, jakoś tak. No a żeby ściągnąć te klipsy, to niestety trzeba ściągnąć wycieraczki i to jest największy problem. Ja już kiedyś się do tego zabierałem i to się zakończyło fiaskiem, dlatego że nie mogłem ściągnąć wycieraczek po odkręceniu śruby. Do tego jest potrzebne specjalne narzędzie i ja takie narzędzie sobie kupiłem. To narzędzie kosztowało 70 zł, niby jest przeznaczone do Volkswagenów, Audi i Skód, ale myślę, że może uda się zastosować je i do Jaguara. Nie radzę Wam kupować tych narzędzi po 10 zł, które też są dostępne na Allegro, bo wiele recenzji mówi o tym, że one są albo jednorazowe, albo nawet na jeden raz nie wystarczają. Tak czy inaczej, zaczynam od wyciągnięcia tych klipsów, potem od ściągnięcia wycieraczek dostaniemy się pod podszybie i prawdopodobnie, być może, mam nadzieję, że to będzie to, że będzie zaśniedziała wtyczka do ogrzewania lewej strony szyby. Przeczyszczenie jej powinno poprawić sytuację, mam nadzieję. Czy ją tam gdzieś widać swoją drogą? Tak, leży sobie tutaj. To prawdopodobnie jest to, co tam widać. Mogli to jakoś lepiej rozwiązać. Mogli dać do tego dostęp z boku. No ale nie dali. Cóż, trudno. Aha, no jedna rzecz, trzeba oczywiście uważać z tym podszybiem, bo jest to droga rzecz, 400 zł podobno w ASO. No i jest dość mocno łamliwa. Z tego co czytałem, nie należy tego podszybia wysuwać w stronę silnika, tylko raczej odchylać do góry, bo wysuwanie do przodu grozi urwaniem takiego listka, który znajduje się gdzieś tutaj i powoduje, że to jest w miarę szczelne i woda nie wpływa tutaj do podszybia. Bardzo wiele narzędzi, z których ciężko wybrać takie, które do czegoś służy. O, ale to dobrze działa. Elegancko. I tak, klucz 13. Odkręcamy śrubę, która trzyma ramię wycieraczki. Zgodnie z serwisówką do Jaguara tę śrubę trzeba potem dokręcać z siłą 17 Nm. Nie wiem, po jakiego czorta ktoś tu dał podkładki, ale są. Są, to niech będą. Dobra, i jak to mamy ściągnięte, to teraz trzeba zainstalować to narzędzie do demontażu ramion wycieraczek. Ja wcześniej sobie tak prowizorycznie oznaczyłem, gdzie te wycieraczki spoczywają, żeby nie mieć problemu z ich takim, jak należy, ustawieniem na szybie. Potem one albo nie wracają na dół, albo nie dojeżdżają na górze do krańca szyby.
Ok, zobaczmy, czy to ma szansę zadziałać. Pewnie szansę ma. Łatwiej by było, jakby mieć dwie ręce do tego. Ale niestety GoPro się rozładowało. Nawet... O, ta śruba jest dobra, bo... Dobra czy niedobra? Niedobra, tu jest dziura. No więc to urządzenie niestety śrubę ma z dziurką. Ta dziura jest dokładnie taka, że niestety śruba mocująca czy gwint mocujący ramię wycieraczki wchodzi do środka tej śruby, więc muszę to jakoś dostosować do tego, żeby zadziałało. Po prostu położę tutaj jakąś śrubę albo podkładkę, nie śrubę, a nakrętkę albo podkładkę, no i będę usiłował to ściągnąć w ten sposób. Ok, urządzenie jest tutaj już zamocowane. Teraz tylko muszę dobrać jakiś imbus, którym będę tu mógł kręcić. No i nie imbus, to jest czworokąt. Ale na szczęście klucz 17 tutaj pasuje po zewnętrznej i elegancko udało się to ramię wycieraczki ściągnąć. Super. To jest dobra wiadomość. Teraz powtarzam robotę z drugim. No dobra, podszybie jest odczepione. Faktycznie od strony szyby je trzeba było delikatnie podważyć, żeby zeszło. Będzie też okazja wysprzątać tam te wszystkie zakamarki. Tutaj leży wtyczka. Zakładam, że jest to właśnie wtyczka od ogrzewania szyby. I zaraz będziemy się tam dostawać i próbować przeczyścić tą wtyczkę. Zobaczymy, jak ona tam sobie wygląda. Walczę z tą cholerną wtyczką i złączką już dobre 40 minut. Nie ma szans na jej rozłączenie, co zwiastuje, że chyba tam może być problem, że to mogło zardzewieć, zaśniedzieć, cholera wie co. Bo z prawej strony wystarczyło nacisnąć ten przycisk zwalniający wtyczkę. Wysunęła się bez najmniejszych problemów z gniazda ta wtyczka i rozpiąłem to w 3 sekundy. Tam nie jestem w stanie tego zrobić, jeszcze z tym powalczę, no ale przypuszczam, że przynajmniej zdiagnozowany został problem. Udało mi się tę francę rozłączyć. W każdym razie to tak raczej wyglądać nie powinno. Coś tu się nadtopiło, coś tu się przytopiło, przypaliło. Pytanie dlaczego? Trzeba to oczyścić jakoś. No i zobaczymy, może po wyczyszczeniu zacznie działać. Wydłubiemy ten nadtopiony plastik z wtyczki.
No i zobaczymy. To teraz czyszczę. No i tak, niestety dzisiaj nie skończę tej roboty, dlatego że to gniazdo, które jest z samochodu, się nadtopiło, nadpaliło. Diabeł wie czemu. W każdym razie nadpaliło się na tyle, że gdybym założył teraz uszczelkę, to ona już opierałaby się o ten metalowy element, czyli prawdopodobnie za chwilę też i ona by się stopiła i nie wiadomo, co by z tego mogło dalej być. Muszę kupić drugą taką, najlepiej wtyczkę i gniazdo, no i po prostu je wymienić. Może uda się wyciągnąć te kable, jak nie, no to po prostu trzeba będzie kable obciąć i połączyć z tymi od nowej wtyczki, nowej używanej. Z tej wtyczki udało mi się wygrzebać ten element plastikowy niebieski, nadtopiony, no ale dalej nie wygląda to idealnie, ale tutaj i tak wygląda gorzej. Tak czy inaczej, teraz sobie odkurzę to pod szybie i zostawię rozłączone te wtyczki, żeby tutaj nic złego się nie stało. Mamy już rozebraną wtyczkę używaną. Niestety ze starości te niebieskie elementy są tak kruche, że się rozpadają przy demontażu. Te zostały sklejone, no i może uda się je zainstalować. Tu jest to, co siedzi wewnątrz wtyczki, czy tego gniazda w zasadzie od strony samochodu. Do tego gniazda wsadzimy te kable, które odchodzą od mojego samochodu. A tutaj jest używane gniazdo, sprawne i w całości jeszcze, tylko z tym niebieskim usuniętym elementem. No i tak, dobrze żarło, ale zdechło. Mianowicie udało się rozciąć wtyczkę w samochodzie, wydobyć kable. Niestety one dość mocno były tutaj zaśniedziałe wewnątrz, a styk idzie po wewnątrz tych, powiedzmy, konektorów. No ale przy próbie zeszlifowania ich ten jeden się ułamał. Prawdopodobnie był nadżarty już zębem czasu. Tak czy inaczej, no to teraz albo lutowanie kabli pozostaje, albo próba rozpięcia tego połączenia i zastąpienia go tym z używanej wtyczki, który jest bardzo ładny. A tu mamy przygotowane do przylutowania już końcówki. Mamy wszystkie do lutowania potrzebne komponenty i sprzęty. No i będzie można temat, mam nadzieję, dzisiaj zakończyć. Prace zakończone, kabel przedłużony.
Nie udało się lutowanie, bo niestety te kable były tak grube, że szło to opornie, no ale koniec końców na takie metalowe rurki złączki to zostało połączone i zaizolowane. Miejmy nadzieję, że będzie działać. Trudno teraz oczywiście sprawdzić, czy to działa, bo na zewnątrz jest plus 7 i sucho. No ale tak czy inaczej montuję wszystko i przy pierwszej sposobności zobaczymy, czy szyba została naprawiona. Trudno mi to pokazać, ale szyba została naprawiona. Musicie mi uwierzyć na słowo, chociaż spróbuję Wam pokazać dowód na to, że ta szyba teraz po mojej naprawie działa. Szyba, jak widzicie, jest włączona. Co prawda mamy, no teraz akurat 1 stopień, ale od dłuższego czasu jest na plusie, więc trudno cokolwiek rano odmrażać. Ale kiedy sobie nachuchamy na szybę, to widać, że tutaj pojawia się linia właśnie graniczna. Tu jest szyba ogrzewana, a tu już nie. To pokazuje, że lewa strona szyby działa i jest ogrzewana elektrycznie. Chciałem Was jeszcze przeprosić za to, że nie pojawiły się odcinki w kolejności, jaką deklarowałem, czyli relacja z dłuższego wyjazdu wakacyjnego i podsumowanie kosztów, które ten zielony Jaguar wygenerował, ale jest tak z dwóch przyczyn. Po pierwsze, jest dużo pracy nad tymi dwoma filmami, dużo składania i dużo dogrywania, a po drugie, okazuje się, że jeszcze nie wszystkie problemy z tym Jaguarem zostały rozwiązane i wstrzymuję się z tym filmem podsumowującym koszty do momentu, aż wszystkie problemy rozwiążę, żeby Wam móc przedstawić listę kosztów, której już aktualizował po prostu nie będę. Mam nadzieję, że to nastąpi, chociaż nie wiem kiedy. Tak czy inaczej, do zobaczenia w kolejnym filmie.
Hey, hey, follow me low, down, down, the farther we go. Hey, hey, follow me low, down, down, the farther we go. Now I'm not trying to make this up. I go and darker, the window shut.